Powietrzem moim jest, powietrzem moim jest
Dzień dobry, szczęść Boże.
obecność Twoja.
Ostatnio mam takie natchnienie właśnie, żeby coś nagrać, żeby się z wami podzielić moim doświadczeniem. A mianowicie zauważyłem, że mamy problem rozmawiać o Bogu u znajomych, kiedy jesteśmy. E, ja tego problemu nie mam oczywiście. E, a kiedy zaczynam rozmawiać o Bogu u znajomych, to się do, dowiaduję później, że dziękują mi, że nie mają takich właśnie znajomych, że można porozmawiać o Bogu. Naprawdę, słuchajcie, jest tyle spraw, e, które, o których można rozmawiać, o Panu Bogu, wyjaśniać różne tematy, pokazywać, jak w ogóle postępować i tak dalej, że naprawdę brak, brak jako, jakiegokolwiek czasu, żeby porozmawiać jeszcze o czym innym. E, ostatnio właśnie byliśmy u znajomych z moją żoną. Oczywiście, no zaczęliśmy rozmowę normalnie, na luzie, no wiadomo, nie? Trzeba od czegoś rozmowę zacząć. No i tak rozmawialiśmy sobie. Oczywiście później zaczęliśmy rozmawiać o Bogu. Słuchajcie, ja nawet nie wiem, kiedy ten czas tak zleciał, że tyle godzin siedzieliśmy u nich. A poszliśmy tylko na pół godzinki. E, <laughs> więc e, zawsze tak się właśnie dzieje, kiedy e, zaczynam rozmawiać o Panu Bogu, e, to Duch Święty tak e, na mnie wstępuje po prostu, że e, nie potrafię się uciszyć. Więc postanowiłem się podzielić z czymś, a może po prostu nagramy kilka takich odcinków e, moich rad, ale to są tylko moje rady, ale wszystko i cała prawda jest zapisana tu. No widzicie, tylko etui, tak? No, ale to jest po prostu nic innego jak Pismo Święte, tak? Starego i Nowego Testamentu. Eee, warto sobie czytać. Jak czytać? Słuchajcie, ja czytam po prostu, biorę sobie jakiś tam rozdział. Eee, na przykład e, teraz czytam sobie Mądrości yy, Syrycha i sobie czytam po prostu tylko to. Yy, nie przeskakuję yy, i staram się nawet przed w ogóle, przed za- zaczęciem czytania Pisma Świętego warto jest się pomodlić o mądrość, o zrozumienie właśnie Pisma Świętego, co Pan Bóg chce nam tutaj przekazać.
Wtedy dużo właśnie z tego rozumiem. A kiedy siedzę sobie tak, nudzę się i biorę sobie Pismo Święte, słuchajcie, ja potrafię przeczytać parę stron i ja z tego nic nie wiem. Więc naprawdę warto się pomodlić, bo wiem jedno, że jeżeli nie, nie zostaniemy natchnieni Duchem Świętym do przeczytania Pisma Świętego, nic z tego nie zrozumiemy.
Chcę, żebyś Ty był moim powietrzem. Chcę, żebyś Ty był miłością mojego życia.
Dlatego warto. Dzisiaj chciałem powiedzieć coś o Bogu, bo też miałem takie właśnie doświadczenia różne.
Przyświecaj mi, Panie.
E, w ogóle kim jest Bóg?
Przemieniaj moje serce.
Jak my rozumiemy Pan, Pana Boga? Co w ogóle przez to rozumiemy? E, I co w ogóle Bóg na nas zsyła? Więc to jest temat jak gdyby rzeka, bo dużo ludzi myśli sobie, że na przykład mam chorobę, no tak, Pan Bóg zesłał na mnie tą chorobę, ja przyjmuję tą chorobę.
Panie Jezu, za wszystko, co robisz w moim życiu, za to, że jesteś, za to, że za mną latasz, jak się o tobie prosiłem,
Panie Jezu, bo Ty na mnie zesłałeś tą chorobę, ja wiem, że ona jest od Ciebie.
za to, że mnie kochasz. Bądź moim powietrzem, moim tchnieniem, moim życiem.
Nie, słuchajcie, to jest jeden zasadniczy i podstawowy błąd.
To Ciebie uwielbiam, Panie Jezu.
Pan Bóg na nas nie zsyła nieszczęścia, nie zsyła na nas chorób. Nie zsyła, słuchajcie. Pan Bóg może dopuścić, jeżeli widzi, że poprzez to wejdziesz na Jego właśnie drogę. Ale Pan Bóg nie zsyła na nas chorób. Wyobraźcie sobie, wy jako rodzice, e, oczywiście mówię do tych teraz, co mają dzieci, e, wy jako rodzice jesteście rodzicami, kochacie swoje dziecko, e, czy życzylibyście mu, żeby dziecko twoje zachorowało? No raczej nie. Nie wyobrażam sobie przynajmniej takiego rodzica, żeby życzyło swojemu dziecku, żeby zachorowało, czy tam na raka, czy na białaczkę, czy obojętnie na jakie tam choroby, tak? Na pewno tak nie jest. Więc jak Pan Bóg może na nas zsyłać choroby? No wyobraźcie sobie, jeżeli Pan Bóg jest tak miło, miłosierny, no jak Pan Bóg może zsyłać na nas choroby? Bo ja tego nie potrafię przyjąć, słuchajcie. I to nie jest tak, że Pan Bóg właśnie zsyła na nas choroby. Nie. Choroba to jest od złego. I nie dajcie sobie powiedzieć, że to Pan Bóg na was zesłał. Choroba jest od złego. Tak jest. Słuchajcie, jest bardzo dużo odcinków na, na YouTubie już można sobie posłuchać. I powiem wam, że Pan Bóg ulecza, ale nie daje chorób.
I to trzeba sobie powiedzieć jasno. Jeżeli uwierzysz w to, bo to nie ja, nie jakiś ksiądz, słuchajcie, nie ktokolwiek, tylko właśnie ty i twoja wiara jest w stanie cię uleczyć. Bo wtedy dajesz właśnie dostęp Panu Bogu. I Pan Bóg może wtedy właśnie w tobie działać. Jest wielokrotnie tak samo takich sytuacji, kiedy Pan Bóg zaczyna działać, zaczyna uzdrawiać. Czasami jest tak, że naprawdę Pan Bóg uzdrawia nagle i nie ma tej choroby, koniec. Po prostu nie ma. A czasami jest tak, że Pan Bóg uzdrawia stopniowo. Więc czasami jest też tak, że ludzie o, widzą, że o, coś się stało, nagle jakoś gorąco we mnie jest. Jest fajnie, jest dobrze, wszystko przestało mnie boleć. Pięknie. Ale na drugi dzień znowu coś się zaczyna boleć i ty sobie myślisz, nie, to jest niemożliwe, żeby Pan Bóg chciał mnie uzdrowić. Bo nie no, On wszystkich, Pan Bóg wszystkich uzdrowi, ale nie mnie. To jest bzdura, słuchajcie. Totalna bzdura. I nie dajcie sobie mówić, bo to właśnie, to już jest działanie złego ducha. Jeżeli właśnie tak myślisz, że Pan Bóg ciebie nie uzdrowi, ale innych, to to już jest właśnie działanie złego ducha. On tym właśnie chce cię sprowokować. I nie daj się. Mam pewien rekwizyt w ręku, mianowicie jest to rachunek, zwykły rachunek ze sklepu spożywczego. Chciałem wam coś pokazać na przykładzie tego rachunku. Jeżeli go zegnę, wygląda w ten sposób, tak? Rozwinę go teraz. I powiedzcie mi, czy on coś sobie zmienił? Nie. Dalej wszystko widać, dalej mogę wszystko przeczytać. Czyli ma dalej tą samą wartość, tak? Co miał wcześniej. To jest na, na przykładzie, powiedzmy, nas. W naszym życiu wygląda tak. Jest totalny, za przeproszeniem, syf. To znaczy, że Pan Bóg do tego syfu nie, nie przyjdzie? Nie. Przyjdzie właśnie. A wiecie dlaczego? Bo to jest człowiek. I obojętnie jak on wygląda. Czy on wygląda tak? Czy on już wygląda tak? Słuchajcie. Czy on jest prosty?
Pan Bóg przyjdzie obojętnie do jakiego syfu, bo to jest człowiek, to jest dusza. Rozumiecie? I nie ma czegoś takiego, że słuchajcie, do mnie Pan Bóg nie przyjdzie, bo ja mam taki syf w życiu, że to jest niemożliwe i ja wiem, że Pan Bóg do mnie nie przyjdzie. Nie, właśnie do ciebie przyjdzie, właśnie do ciebie mówi, do ciebie chce przyjść. Tylko uwierz w to, że Pan Bóg do ciebie właśnie chce przyjść. Pan Bóg zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec. Możecie sobie wyobrazić, ile dziewięćdziesiąt dziewięć owiec kosztuje, a jedna owca. No to tam jedna owca, to tam, no w naszym myśleniu to jest tak, no trudno, jedna owca, okej, zagubiła się. No trudno. Ale Pan Bóg nie jest taki. Pan Bóg zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec, bo wie, że dziewięćdziesiąt dziewięć dają sobie radę, ale ta jedna nie. Ta jedna jest zabłąkana i On właśnie idzie szukać ciebie, jako tej jednej zabłąkanej owieczki. I nie dajcie sobie wmówić, naprawdę. Uwierzcie mi w to, że Pan Bóg przychodzi do najgorszego syfu w życiu.
Panie, ja chcę, żebyś Ty był moim powietrzem.
Pan Bóg cały czas nas szuka.
Chcę, żebyś Ty był miłością mojego życia.
Szuka i Pan Bóg potrafi czekać. Pan Bóg czeka, jest cierpliwy.
Uświęcaj mnie,
A kiedy ty wołasz do Pana Boga, Pan Bóg chce do ciebie przyjść.
przemieniaj moje serce.
I to wcale nie jest tak, że ty się musisz pierw na to przygotować jakoś, nie wiem, duchowo, wewnętrznie. Nie. Pan Bóg przychodzi. Czasami wam powiem, że Pan Bóg przychodzi nawet w takich momentach, kiedy się nie spodziewasz.
Bądź uwielbiony, Panie Jezu. Za wszystko, co robisz w moim życiu. Za to, że jesteś. Za to, że za mnie umarłeś, choć Cię o to nie prosiłam.
Kiedy się nie spodziewasz, że Pan Bóg właśnie do ciebie przyjdzie.
Za to, że mnie kochasz.
Ale dajesz Mu dostęp i mówisz: tak, Panie Boże, ja chcę, abyś Ty do mnie przyszedł dzisiaj.
Bądź moim powietrzem, moim tchnieniem, moim życiem.
Dzisiaj uznaję Cię jako mojego Boga, Panie, jako mojego Króla.
Bądź uwielbiony, Panie Jezu.
Ty jesteś moim Królem. Ty mnie kochasz najbardziej na świecie. I dzisiaj właśnie podejmuję tą decyzję, Panie, Ty mnie prowadź. Oddaję Tobie całe swoje życie, całe swoje brudy, wszystkie grzechy, które mam. Panie, Ty mnie rozgrzeszasz. Ty mi dajesz życie. Więc jeżeli wypowiesz takie słowa, daję Ci gwarancję, że Twoje Życie się zmieni. Ale ty musisz tego chcieć. Nie musisz być przygotowany, ale musisz tego chcieć. Musisz naprawdę w sercu czuć, że ty już masz dość tego i chcesz Pana Boga przyjąć jako swojego Odkupiciela, jako swojego Zbawiciela, jako Pana, który będzie cię prowadził jako Ojca, i zobaczysz, co w twoim życiu zacznie się dziać. Zaczną się różne rzeczy dziać i nie dajcie sobie powiedzieć, że jak cokolwiek złego się dzieje, Pan Bóg tego chce właśnie i ja to przyjmuję. Nie. Pan Bóg chce, żebyś ty żył pełną piersią na tej ziemi. Był naprawdę zadowolony, nie płakał, nie smucił się. Żył pełną piersią na tej ziemi. Takie jest moje odczucie, od kiedy Pan Bóg mnie dotknął, od kiedy Pan Bóg do mnie przyszedł. Powiem wam tylko jeszcze, tak na koniec tego pierwszego odcinka, już będziemy, dobrze, pójdziemy parę odcinków, zobaczymy co, czy wam się to będzie podobało. Jeżeli e, wam się to będzie podobało, lajkujcie, słuchajcie, e, komentujcie, jeżeli chcecie coś takiego, będę to robił. E, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W przyszłym odcinku opowiem wam e, o wspólnotach, dlaczego wszyscy mówią, że potrzebujemy wspólnoty, potrzebujemy gdzieś chodzić i tak dalej. Także to będzie następny odcinek, tak? Jest ustalone, ok? Możecie na mnie polegać. Postaram się yy, dotrzymać słowa, które wam dałem. Yy, także to będzie następny odcinek. Yy, co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Oczywiście już zapomniałem, ale zaraz, teraz pauzę, przewinę sobie i zobaczę, co chciałem wam powiedzieć i wrócimy do tego. Dobrze, że jest taki sprzęt, można sobie przewinąć i wszystko wiem, słuchajcie, jak wróciło, jak nie wiem co, jak proces szczelił. Ja miałem takie doznanie raz. Pojechaliśmy na takie wczasy weekendowe, jak gdyby powiedzmy tam cztery dni to były. Pojechaliśmy do y, Hiszpanii i to był taki, mieliśmy zakwaterowanie w takim jakby y, kampingu, nie? To wiecie, jak to wygląda, taki zamknięty jak gdyby plac, tam są kampingi i tak dalej. I tam się mieszka, tam są różne rzeczy. No. E, I tam trzeba było się zameldować o godzinie dwudziestej. Jeżeli by się nie zameldowało o dwudziestej, trudno, przykro mi, śpisz pod gołym niebem, bo recepcja jest zamknięta, nie dostaniesz kluczy.
No. I było wszystko fajnie, wszystko w porządku. No i wyszliśmy w tej Hiszpanii gdzieś tam na takim dużym placu. Takie ogromne rondo, słuchajcie. Pierwszy raz widziałem takie rondo duże. No i szukamy autobusu, który tam dojeżdża. Pojechaliśmy na własną rękę, który tam dojeżdża właśnie ten autobus. Ale widzieliśmy, że ten autobus jeździ, bo mieliśmy jego numer, wiedzieliśmy, jaki to numer jest. Ale nigdzie na rozpisce, na wszystkich przystankach, słuchajcie, dookoła, tam ich było, nie wiem, z dwadzieścia tych przystanków, albo i więcej, nawet nie liczyłem, nie było napisane, że tam się właśnie zatrzymuje ten autobus. Pytamy się ludzi po angielsku, oczywiście nic nie rozumią, nic nie chcą wiedzieć, nic ich nie, nie interesuje, nie, nie pomagają i tak dalej. Słuchajcie, to była godzina bodajże dziewiętnasta, nie chcę was oszukać, ale to było już bardzo późno i jakbyśmy na ten ostatni autobus, bo mieliśmy też rozpiskę, o której on jedzie, e, wydrukowaną wcześniej właśnie z internetu, jakbyśmy na ten autobus już nie zdążyli, no to niestety śpimy pod gołym niebem. No to możecie sobie wyobrazić, z walizkami, nie? Zmęczeni po podróży, już całym dniem w ogóle, nie? Śpimy pod gołym niebem, no to nie było najlepsze. I chodzimy tak po tym placu oboje, słuchajcie, już tak zdenerwowani oboje jesteśmy, że to jest po prostu wow. No nie życzę tego nikomu, tak? Holiday. <laughs> I w pewnym momencie stanąłem tak na środku tego, no nie na środku, tak z boku powiedzmy tego ronda i mówię do Pana Boga: Panie Boże, wskaż mi, gdzie ja mam iść. Gdzie ja mam iść, Panie Boże? Bo ja już nie wiem. I słuchajcie, wiecie, co się stało?
Panie, ja chcę, żebyś Ty był moim powietrzem.
Nie uwierzycie.
Chcę, żebyś Ty był miłością mojego życia.
Była, było, niebo było błękitne. Słoneczko pełne oczywiście.
Poświęcam je, Panie.
I między takim, takimi blokami jak gdyby było właśnie słońce, nie? Słońce zabłysło tak dość mocno, mocniej jak świeciło, co jest niemożliwe, tak? Gdzie jest cały czas nie ma ani chmureczki, ani nic, no to słońce świeci jednym słoń-, jednym światłem, tak?
Bądź uwielbiony, Panie Jezu.
Ale nie, rozbłysło się naprawdę taki blask, nie?
Za wszystko, co robisz w moim życiu. Za to, że jesteś. Za to, że za mnie umarłeś, choć się odpaliłeś śmierć.
Ale ja sobie myślę, nie, to pewnie, nie wiem, Panie Boże, jeżeli Ty mi dajesz znak, że tam mam iść, pokaż mi jeszcze raz, nie?
Za to, że mnie kochasz. Bądź moim powietrzem, moim tchnieniem, moim życiem.
I słuchajcie, w tym momencie słońce tak mocno zabłysło, właśnie pomiędzy te bloki tam gdzieś, że ja byłem w szoku.
Bądź uwielbiony, Panie Jezu.
W tym momencie spojrzałem się na ludzi, ludzie normalnie chodzą, jak gdyby nigdy nic się nie stało.
Okej, nie? No i moja żona do mnie dochodzi i ja mówię, słuchajcie, słuchaj kochanie, musimy iść tam, bo stamtąd będzie odjeżdżał ten autobus. Tak mi Pan Bóg powiedział. A żona oczywiście mówi, tak, jasne, no pewnie, już, już ci się wydaje. No bo wiecie, zdenerwowana była i tak dalej. Nie tłumaczę jej <laughs> oczywiście, bo sam byłem zdenerwowany, uwierzcie mi. Eee, co się okazało, nie będę przeciągał, co się okazało, oczywiście z tego właśnie przystanku, gdzie Pan Bóg mi pokazał światłem właśnie poprzez słońce, z tego właśnie odjechaliśmy ostatnim autobusem, zajechaliśmy szczęśliwie i nie spaliśmy pod gołym niebem. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, czytajcie Pismo Święte i mam nadzieję, że te odcinki coś wam pokażą, coś wam rozjaśnią i pomogą wam przede wszystkim z podjęciem odpowiedzialnej decyzji. Tak, Panie Jezu, dzisiaj chcę, dzisiaj chcę, abyś do mnie przyszedł, wyciągł moje zepsute serce, naprawił je i włożył nowe, swoje serce. Tak, Panie, tego właśnie chcę, abyś włożył mi Twoje serce, które jest miłosierne, dobre. Tego właśnie chcę, Panie. To jest Twoja decyzja. Trzymajcie się, słuchajcie, do następnego razu. Z Panem Bogiem. Amen.
Powietrzem moim jest, powietrzem moim jest obecność Twoja.